And we say bye-bye.
Witajcie drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy tuningować 50, tak dobrze słyszycie. Sam jestem ciekaw, jaka będzie prędkość maksymalna takiego setupa, ale zanim przejdziemy dalej, co się w ogóle dzieje z tą 98, bo to jest coś, co zostawimy finalnie w naszym karterze czy w silniku, jak zwał, tak zwał. Aktualnie mamy cylinder do tulejowania, ze względu na to, że po prostu tutaj mamy ryski i trzeba tą tuleję wymienić. Ja to później dotrę i na spokojnie sobie później sprawdzimy, jaką moc taki silnik wygeneruje. Jeżeli chodzi o głowicę, tutaj zawór wydechowy też sobie powiększymy na 26 mm, aczkolwiek nie wiem, czy w przyszłości nie zmienię na czterozaworówkę, ponieważ faktycznie przepustowość tych zaworów jest większa. Ale o ile, to dowiecie się w kolejnym odcinku, czy w następnym. Dobrze, jak w ogóle zaczniemy w ogóle od tego nagrywania? Najpierw sobie sprawdzimy, ile fabrycznie taki silnik nam pociągnie. Bodajże on ma 3 konie mechaniczne. Zobaczymy, czy to w ogóle 60 km na godzinę pojedzie, czy wolniej, czy lepiej na takiej przekładni, którą aktualnie mamy w skuterze. Jeżeli chodzi w ogóle o przekładnię, to mamy tutaj tak. Sprężynę centralną wymienimy sobie na zwykłą w korektorze, a sprężynki te malutkie od sprzęgła zostawimy czerwone. Jeżeli chodzi o wariator, to zostawimy od tego 139 qmb Euro 4, ten duży taki. Wymienimy tylko rolki na 5,3 grama, aczkolwiek one mogą być delikatnie za małe, jeżeli chodzi o tą faktyczną prędkość maksymalną, aczkolwiek chcę tutaj, żeby ten skuter na wyższe obroty się wkręcał, ponieważ to jest 50, nie jakaś setka. Jeżeli chodzi o 6-gramowe rolki, to na nich możemy uzyskać 110 km na godzinę i na tych 5,3 po prostu one będą za lekkie i tej prędkości takiej nie uzyskamy, ale tak czy siak ten skuter i tak 110 km na godzinę nie uzyska. Myślę, że tutaj 90 km na godzinę, jeżeli nam się uda, to już będzie fajnie. Wróćmy sobie do tego, co tu w ogóle się dzieje. Jeżeli chodzi o ten cały nasz zestaw, najpierw zamontujemy sobie, tak jak mówiłem, wszystko fabrycznie, czyli króciec od 50, głowica od 50 i gaźnik od 50. Później będziemy sobie to tuningować na głowicę
A few moments later.
od 90. Mamy tutaj zawory 20, 23 na ssącym. Tutaj mamy bodajże 16 na 18 na ssącym. Oczywiście ten mniejszy to jest wydechowy. Tak wyglądają kanały. No jak widać jest spora różnica. Króciec zamontujemy sobie od 125.
Oczywiście to później sobie spasuję, żeby ładnie było. Gaźnik 24 mm powinien być 22 mm, aczkolwiek nie udało mi się takiego znaleźć. I dlaczego nie zamontowałem sobie tutaj gaźnika od 125? Ponieważ sądzę, że on ma słabszą przepustowość powietrza. Jeżeli chodzi o ten gaźnik, niby ma 28 mm, jak tutaj widzicie, aczkolwiek faktycznie ma 26,5. I gaźnik od 125, już go tutaj nie mam, żeby wam zademonstrować, ale on ma 25,5 mm, bo dokładnie mierzyłem, więc milimetr jest różnicy, a ten gaźnik daje naprawdę o wiele większą moc względem tamtego. Sądzę, że to też może być przez to, że mamy tutaj inaczej skonstruowaną przepustnicę, dzięki czemu może uzyskać więcej po prostu powietrza może sobie nabrać. Czy, no wiecie, o co chodzi, no. Tak samo tutaj mamy jakąś membranę. Nie wiem, po co to, wystarczyło tylko taką przepustnicę zrobić, wszystko graje. <laughs> No i tak w 50 będziemy mieli Powerjeta. To nic, my się bierzemy do roboty. Yo. Dobrze, jeszcze tak w skrócie, jak w ogóle zamontować głowicę od 90 do 50, bo to też nie jest dosyć takie łatwe. Jak możecie sobie zauważyć, krawędzie na tulei są takie pod skosem i one są delikatnie przyszlifowane, ale nie możemy też tego za głęboko zrobić pod kątem, tylko musi być mniej więcej pod takim kątem, nie gdzieś tak, no mniej więcej taki kąt, żeby po prostu nasze jak to się kurde nazywa, żeby po prostu te pierścienie się nie rozszerzały, bo po prostu silnik nie będzie taki szczelny, jaki powinien być. Jeżeli chodzi o głowicę, to ja sobie ją też sprawdzę, czy też nam nie będzie pukał zawór w tłok, bo też możecie sobie zauważyć, te kanały są małe, ale to wszystko po prostu zmontuję i zobaczę, jak to mniej więcej będzie chodził. Sobie te sprężynki ściągnę i zobaczę, jeżeli pół milimetra się zawór ssący i wydechowy, czy najważniejsze, żeby wydechowy się otwierał, bo ssący oczywiście nam nie będzie pukał, ale wydechowy, żeby zdążył się po prostu zamknąć. No i tyle. Nic, bierzemy się do roboty.
Dobrze, drodzy widzowie, jak mogliście zauważyć, taka jest prędkość maksymalna tego silnika. Na płaskiej nawierzchni to z 60 km na godzinę na GPS-ie, z lekkiej górki 65. Myślę, że z mocniejszej górki tutaj i nawet 7 dych by poszedł, nawet i więcej, ale tego nie będę po prostu pokazywał, bo to jest bez sensu. Bierzemy się za tuning naszego silnika i jedziemy z koksem.
A few moments later.
Dobrze, drodzy widzowie, a więc tak wygląda finał. 70 km na godzinę, prawie, nie licząc tej jedynki, na GPS-ie z lekkiej górki. Myślę, że tutaj z mocniejszej jakiejś górki pojechałby 75-80 km na GPS-ie, czyli zamknąłby licznik ten fabryczny w skuterze tak w praktyce. Aczkolwiek tego nie wiem, nie testowałem jeszcze. Jeżeli chodzi o modyfikacje, które tutaj zastosowałem, to głowicę mam od 90. Ciężko ją było wyregulować, żeby w ogóle jechał jak 50. Finalnie udało mi się uzyskać, że ciutkę lepiej, po prostu jest delikatnie szybszy na starcie. Tak jakby chciał próbować też palić gumę, ale tu zobaczycie sobie też zrzutkę, jak to mniej więcej na starcie próbowało coś tam robić.
Jeżeli chodzi o regulację zaworu, to zawór wydechowy wyregulowaliśmy na 0,40, a zawór ssący tak jak to powinno być 0,05. Jeżeli dałem tutaj mniejszy luz zaworowy na wydechu, to po prostu nie chciał jeździć. Myślę, że jeszcze jakbym większy dał, to jeszcze lepiej by się zbierał na te obroty, ale aczkolwiek tego nie wiem. Za dużo to też niezdrowo, bo później na te wyższe obroty też tam nie będzie chciał się wkręcić, więc ciężko jest to tak wyregulować. Jeżeli chodzi o gaźnik, zastosowałem gaźnik od 50, ponieważ tego ciężko było mi wyregulować ze względu na przykład nie CVT. Ten gaźnik preferuję od jakichś wyższych obrotów, czy po prostu jeżeli skuter, jakby to tam nazwać, jeżeli skuter wejdzie nam w te wyższe obroty, no to preferuję taki gaźnik, bo wtedy ma on tą moc, żeby po prostu przejść na wyższe obroty, no i ten gaźnik w jakiś to tamkolwiek efektywny sposób będzie działać. A ta 50 jest taka słaba, że on ledwo co do tych 6000 obrotów, czy tam 7000 obrotów wchodzi, no po prostu wyżej nie chce iść, bo go strasznie muli tłok, nie wiem, czy on jest za ciężki czy co, ale też ciężko było mi wyregulować tamten gaźnik. Po prostu do dodaniu gazu na maksa ten skuter nam gaz. Jeżeli podniosłem koło do góry, w powietrzu było i dałem gazu do oporu, to on się wkręcał w jeszcze wyższe obroty, ale tak jak mówię, coś ewidentnie go dławi. Jeżeli chodzi o przekładnię CVT, mamy tutaj wariator Malossi, sworzeń 36 mm, przeciwtalerz taki sam jak był i pasek 788, czyli ten fabryczny do tego długiego silnika 46 cm. Nic tutaj nie zmieniałem względem serii. Jedyne co wymieniłem to tak naprawdę wariator i sworzeń, bo myślałem, że to da jakiś efekt pozytywny, aczkolwiek jest to to samo. Rolki, które zastosowałem, są 5-gramowe i sądzę, że 4,5 grama byłyby tutaj idealne, aczkolwiek nigdzie nie mogłem takich rolek znaleźć. Mam nadzieję, że taki tuning Wam się podobał, takiej 50. Jeżeli chcecie takich więcej odcinków, piszcie w komentarzach, łapkujcie, subskrybujcie. Trzymajcie się do kolejnego odcinka. Yo!